Cześć, Daniel Ortega z tej strony alsquad kropka p l. Dzisiaj mówimy o interwałach, a raczej po prostu dam Wam moje dwie propozycje na interwały, które możecie wykorzystać w Waszych treningach, kiedy biegacie, biegacie w plenerze, biegacie na bieżni, jeździcie na rowerku stacjonarnym, może jeździcie na rowerze zwykłym w plenerze, chociaż nie sądzę, żeby to zdało egzamin. No i też powiedzmy na Orbitreku też by to zdało egzamin. Dzisiaj wam, e, wam dam moje dwie ulubione propozycje, też Wam wytłumaczę, dla kogo dany sposób będzie lepszy, dla kogo będzie gorszy, jaki jest mój ulubiony, w jakim czasie jest mój ulubiony. I z góry mówię, że te propozycje interwałów nie będzie dobre dla osób, które chcą robić interwały z wagą własnego ciała typu przeskoki, wyskoki, zakroki, wykroki, pompki, krokodylki, obojętnie. To jest właśnie dla takich osób, które po prostu preferują albo będą biegać w, w tym momencie, czy w tym treningu, jeździć na rowerze i tak dalej. Więc tak jak mówiłem, mamy dwie propozycje interwałów. Pierwszy z nich to jest high-low, czyli taki typowy interwał. Wysoka intensywność, niska intensywność. Teraz pamiętajmy, że dla każdej osoby wysoka intensywność będzie czymś innym, niska intensywność będzie czymś innym. Przykładowo, na bieżni biegamy, niska intensywność to jest dziesięć kilometrów na godzinę, wysoka intensywność to jest piętnaście kilometrów na godzinę. Dla osoby mniej zaawansowanej niska intensywność będzie sześć kilometrów na godzinę, wysoka intensywność będzie dziewięć kilometrów na godzinę. Więc każdy z nas ma troszeczkę inne kryteria. Wiadomo, będziemy mogli się popychać troszeczkę dalej i zwiększać tą intensywność, jednak zwróćcie na to uwagę lub pamiętajcie, że przykładowo kiedy ja mówię początkowa intensywność dziesięć kilometrów na godzinę, dla Was może to być sześć, tak? Musicie dostosować intensywność do was, do Was i do Waszego poziomu zaawansowania. Więc to jest pierwszy sposób, po prostu tradycyjne high-low. Drugi sposób to są schody. Początkowo chciałem to nazwać piramida, jednak to bardziej są schody lub jakiś taki wielki klif, spadek, nie wygląda to jak piramida lub przecięta piramida, więc nazwałem to schody. Na czym to polega? W skrócie, zaczynamy od pewnej niskiej intensywności. Dla przykładu dajemy dziewięć kilometrów na godzinę. Teraz po wyznaczonym czasie, zaraz też powiem, o co chodzi, po wyznaczonym czasie zwiększamy intensywność nieznacznie, przykładowo o jeden kilometr na godzinę, czyli mamy do dziesięciu kilometrów na godzinę. Po jakimś czasie trzydzieści sekund jedenaście, później znowu dwanaście, trzynaście, aż dojdziemy do naszej najwyższej intensywności, przykładowo piętnaście kilometrów na godzinę. Biegniemy wyznaczony czas i spadamy z powrotem do tej początkowej intensywności. Więc wracajmy z powrotem do high-low. Dla kogo będzie to najlepszy sposób? Według mnie będzie to najlepszy sposób dla osób, które biegają w plenerze, ponieważ na bieżni, jeżeli bieżnia jest troszeczkę źle ustawiona, czyli typu nie mamy po prostu przycisku szybciej, wolniej, szybciej, wolniej, typu na przykład wyznaczone sześć kilometrów na godzinę i dwanaście kilometrów na godzinę, to będzie nam trudno. Pi, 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 Tak wiadomo jak to jest, po prostu klikać, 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 aż po prostu będziemy mieli to, co, co potrzebujemy. Niektóre bieżnie tak mają, że ustawiamy sobie nasze dwa docelowe, powiedzmy, dwie docelowe prędkości, po prostu sobie zmieniamy tylko jednym przyciskiem. Niektóre bieżnie po prostu tego nie mają lub trudno to ustawić, tak? Po prostu musimy wchodzić tu i tam i jest to niewygodne, dlatego preferuje się to dla osób, które chcą biegać w plenerze, dla osób, które biegają, jeżdżą na rowerku, też bardzo łatwo nam to po prostu ustawić, po prostu przyspieszamy i później zwalniamy, podobnie na Orbitreku. Jednak jeżeli masz możliwość na bieżni po prostu szybko zmienić prędkość, masz po prostu przyciski sześć kilometrów i nagle masz też dziesięć kilometrów, bardzo łatwo możesz sobie robić e, typowe high-low. E, jeżeli chodzi o czas, teraz czas będzie inny w zależności od poziomu zaawansowania. Osoba, która jest początkująca, powinna mieć większy czas niskiej intensywności i krótszy czas wyższej intensywności. Wyglądałoby to mniej więcej w ten sposób. Osoba początkująca. Niska intensywność. Tak. Wyższa intensywność. Tak. Niska intensywność. Tak. Wyższa intensywność tak, niska intensywność tak, wyższa intensywność tak. Wiadomo, im jesteśmy bardziej zaawansowani, możemy albo zwiększyć intensywność, albo wydłużyć czas e, wyższej intensywności. Wszystko zależy od Was. Teraz jeżeli chodzi o czas, jak długo ma to być, słuchajcie, możecie sobie ustalić czterdzieści pięć sekund niska intensywność, piętnaście sekund wysoka intensywność, czterdzieści pięć sekund niska intensywność, piętnaście sekund wysoka intensywność, albo minuta niska intensywność, trzydzieści sekund wysoka intensywność, albo trzydzieści sekund niska intensywność, piętnaście sekund. Już wiecie, o co chodzi. Musicie sobie to dostosować do siebie. Jest tyle propozycji, jakie mogę wam dać, że naprawdę nie ma sensu tego wszystkiego wymieniać. Musicie to dostosować do siebie i jak osoba początkująca e, proponuję wam zwiększyć lub mieć większą tą niską intensywność, dłuższy czas niższej intensywności, krótszy czas wyższej intensywności. Im jesteście bardziej zaawansowani, czujecie się na siłach, możecie albo zwiększyć, konkretnie zwiększyć tą intensywność ogólnie, czyli ta niższa intensywność może być na poziomu wyższej intensywności, którą mieliście na początku, lub po prostu wydłużycie czas wyższej intensywności. Mam nadzieję, że ma to wszystko sens i wiecie, o co mi tutaj chodzi. Więc ten sposób jest generalnie tradycyjnym sposobem, który jest bardzo dobry na wszystko. Jeżeli bieżnia ma szybkie przyciski, zmieniaj, zwiększaj, zmniejszaj, zwiększaj, zmniejszaj, to też jest to bardzo dobry sposób. Jednak mój ulubiony sposób, jest to też sposób troszeczkę bardziej, dla troszeczkę bardziej zaawansowanych, są te schody. Ponieważ mam moją rozgrzewkę, przykładowo mam rozgrzewkę pięć minut dosyć tam niskim tempem, truchtem, obojętnie, przykładowo osiem kilometrów na godzinę. Teraz wchodzę w mój trening, zaczynam od dziewięciu kilometrów na godzinę i robię to przez minutę. Ja robię, tradycyjnie robię przez minutę. Więc biegnę minutę, później po tej minucie zwiększam do dziesięciu, później zwiększam do jedenastu, zwiększam do dwunastu, do trzynastu i mam takich pięć stacji, czyli mam takich pięć schodków. W zależności od tego, jak często robię te cardio, ponieważ kiedy mam dłuższą przerwę, no to zaczynam od dziewięciu, kiedy mam krótszą przerwę, zaczynam od dwunastu, tak? W sensie krótszą przerwę, kiedy regularnie biegam i moja kondycja jest dosyć wysoko, zaczynam od dwunastu, więc również te schodki lub tą początkową intensywność dostosujecie do waszego aktualnego poziomu zaawansowania lub aktualnej, aktualnego poziomu kondycji. Więc mamy pięć schodków, możecie sobie ustawić cztery schodki, możecie sobie ustawić trzy schodki. Jak preferujecie? Ja preferuję robić pięć schodków średnio po trzydzieści sekund do minuty, w zależności od dnia. Najczęściej robiłem po prostu po minucie, czyli dziewięć min-, dziewięć kilometrów, dziesięć kilometrów, jedenaście kilometrów, dwanaście kilometrów, trzynaście, albo zwiększałem od razu do czternastu, czyli po prostu podbijałem o dwa, przez minutę dawałem się wszystko, schodziłem do dziewięciu i mam tą minutę, żeby odpocząć, później drugą minutę, żeby jeszcze troszeczkę odpocząć. Jest to dosyć trudny sposób, ok? Te jakby te schody, ponieważ minuta bardzo często nie starczy nam, żeby, żebyśmy się uspokoili, zwłaszcza jeżeli nie spadamy do dosyć niskiej intensywności. Jest to dosyć wysoki poziom trudności dla e, wielu osób, więc jeżeli jesteś bardziej zaawansowany, ok, bardzo Ci to proponuję. Jest to mój ulubiony sposób, jednak jeżeli dopiero zaczynasz z interwałami, e, bardziej Ci proponuję ten sposób high-low. Więc mam nadzieję, że ten filmik był dosyć zrozumiany. Wiem, że mówiłem góra, dół, trzydzieści sekund, sześćdziesiąt sekund, ale mam nadzieję, że się połapaliście. Też to nieco postaram się wyjaśnić w opisie. Jeżeli chodzi o te schody, również możecie dostosować trzydzieści sekund, czterdzieści pięć sekund. Tempo też do siebie musicie dostosować. To też jest kwestia eksperymentów i sprawdzenia swoich możliwości. Teraz jedna ważna kwestia. Jeżeli chodzi o czas interwału, to też nie chodzi o to, żebyście robili to przez godzinę, ponieważ inter-, interwał ma być szybki, a raczej krótki i intensywny. Więc moja sugestia jest taka, żebyście robili interwał przykładowo przez dwadzieścia pięć minut. To jest maksymalnie dwadzieścia pięć minut porządnego interwału. Możecie w to wliczyć pięć minut, trzy pięć minut takiej rozgrzewki, czyli przedstawię Wam, jak ja robię interwał. Powiedzmy, idę na siłownię, troszeczkę tam się rozgrzeję, wiadomo, teraz wchodzę na bieżnię, robię, e, zaczynam mój trening. Teraz przez pięć minut mam swój trucht, osiem kilometrów na godzinę. To jeszcze nie jest przedział mojego interwału. Zaczynam osiem kilometrów na godzinę, przez pięć minut robię osiem kilometrów na godzinę. Zaczynam mój interwał. Przykładowo zaczynam od dziesięciu kilometrów na godzinę. I robię sobie minutowe interwały. Może się zdarzyć tak, że w połowie treningu stwierdzę, że robię po trzydzieści sekund, ponieważ nie daję rady takiej intensywności. Więc robię trzydzieści sekund wysoką intensywność na najwyższym poziomie lub na średnim nawet poziomie, a po minucie albo półtorej minuty robię niższą intensywność. Możecie wprowadzać takie modyfikacje w drugim jakby drugiej sekcji, tak? Bo przykładowo macie takich raz, dwa, trzy, cztery, pięć schodków i robicie takich, czyli mamy pięć minut, przykładowo po minucie, więc macie takich pięć sekwencji. Więc przykładowo w trzeciej sekwencji orientujecie się, że już nie dacie rady tak intensywnie trenować, dlatego wydłużacie sobie po prostu tą niższą intensywność, skrócacie sobie, skracacie sobie wyższą intensywność. Macie licznik na bieżni, zegarek na rowerku, po prostu widzicie, że dwadzieścia pięć minut mija, to znaczy, że już czas kończyć interwał. Taka jest moja propozycja dla Was. Jeszcze ostatnia rzecz, ta forma interwału będzie ciężka w plenerze i może być ciężka nawet na rowerku, chociaż tam jesteście też w stanie ustawić sobie poziom trudności, ponieważ e, ciężko dostosować tempo. W plenerze bardzo ciężko dostosować prędkość, jaką robicie, lub intensywność. Na bieżni o wiele łatwiej, ponieważ na bieżni po prostu zwiększacie tempo i bieżnia Wam narzuca to tempo. W plenerze będzie troszeczkę trudniej. Ale generalnie macie tutaj dwa sposoby, które możecie wykorzystać w Waszych treningach interwałowych. Mam nadzieję, że ten filmik się przydał. Jeżeli tak, zostawcie łapki w górę, skomentujcie, co myślicie na temat tych treningów interwałowych. Jeżeli macie pomysły na filmiki na przyszłość, śmiało też dawajcie mi te propozycje. To wszystko w tym filmiku. Trzymajcie się i do zobaczenia.